Co to znaczy dobre okno?
Dobre okno to takie, którego nie dostrzegasz, ponieważ dobrze zaprojektowane przedmioty pozwalają o sobie zapomnieć. Po prostu działają tak, jak powinny. Potrzeby naszych klientów nieustannie się zmieniają. Jedni poszukują obniżenia rachunków za ogrzewanie, inni unikatowych rozwiązań w designie, a jeszcze inni bardzo dużych przeszkleń. Pytanie jest, co łączy te potrzeby? Równowaga. Dzisiaj wszyscy jej potrzebujemy. Pomiędzy pracą a domem, energią a spokojem, jasnością a intymnością. Właśnie dlatego powstało okno Pilar, żeby wprowadzić ją do Waszych domów. Jest to dla nas szczególny produkt, który chcemy Wam dzisiaj zaprezentować. Zawsze tworzone na indywidualne zamówienie. Ty wybierasz kolor, kształt, wielkość, tak by pasowało do Twojego projektu.
Pilar to przełom w kategorii okien P V C. To pierwsza na rynku konstrukcja z ruchomym, wąskim słupkiem i klamką centralną wykonana w technologii S T V. To pierwsze na rynku okno o tak czystej formie, bez listwy przyszybowej, z ukrytym skrzydłem. Inspirowane estetyką aluminium, ale ciepłe i funkcjonalne P V C. Konstrukcyjnie to bardzo mocne rozwiązanie. Technologia wklejania szyby S T V zapewnia dużą stabilność nawet przy dużych konstrukcjach. Do tego wzmocnienia stalowe, które utrzymują sztywność przez długie lata. To jedno z najlepiej izolowanych okien P V C w swojej klasie. Bardzo szczelne. Chroni przed hałasem, wilgocią i zimnem. Laminowana szyba, stalowe wzmocnienia, liczne zaczepy antywyważeniowe. Te rozwiązania chronią domowników na wielu poziomach. Pilar to wielowymiarowy balans.
Pilar zapewni ciszę, komfort, wpuści więcej światła do przestrzeni i pozwoli Ci zwiększyć domowe oszczędności. Z tej minimalnej formy wyciągnęliśmy maksimum korzyści dla Ciebie.